Jesteśmy świadkami, jak umiera wolność słowa. Taki Gerwazy przegrywa z Keks Materdeją. Na razie tam ten prawomocny on nawet nie wiedział. Nieprawomocny pięćdziesiąt tysięcy do skarbu państwa musiałby zapłacić. A Waratęga z Dubielem, że sto koła miałem mu zapłacić. Ja Omzriko, on z Omzrykiem przegrywam. Do skarbu państwa dziesięć koła. Z Kiszką, gdzie nie mogłem się bronić, tak jak Gerwazy z Keks Materdeją. Nawet słowa nie mogłem powiedzieć na swoją obronę. trzydzieści koła do skarbu państwa mam, mam rzekomo płacić. Ja prędzej sobie gardło wezmę na oczach sędziego, niż nawet grosz zapłacę za coś takiego. Jeszcze w moim przypadku mówią, że ja mam potencjał, żeby zarabiać, bo, bo logiczne, bo to jest tak, że jak ktoś jest piłkarzem na przykład czwartej ligi, to ma potencjał być Lewandowskim, no, na, na tej zasadzie. Skoro są streamerzy, co zarabiają po, po kilkaset tysięcy miesięcznie, to znaczy, że ja mam potencjał, żeby zapłacić, no kurwa chore. A tymczasem nachodźcom nielegalnym przyznają po pięć tysięcy odszkodowania, a Keks Materdeja ma P T S D. Żyjemy w chorych czasach. W sądzie nie chodzi o to, żeby wykazać, jaka jest prawda. Chodzi o to, żeby zrobić z siebie większą ofiarę. I kto bardziej emocjonalnie będzie straumatyzowany, ten ma rację. O to chodzi w sądach. Kto przekona sąd, a nie jaka jest prawda. W myśl twoje uczucia mają w dupie twoje fakty. Zamiast odwrotnie. To jest chore. To jest po prostu kurwa chore. Na przykład taki Kiszka udawał straumatyzowanego w sytuacji, kiedy mnie nawet nie... Bo nie mogłem się bronić, nawet nie, słowa nie mogłem powiedzieć. Udawał straumatyzowanego, że on do psychiatry musiał, Boże, jak to się strasznie na jego psychice odbiło. I ten adwokat, którego ostatnio Gerwazy promował, go e, reprezentował, też zakłamana szuja, napompowana sterydami. Sędziom, czy też adwokatom w dupie, w dupie mają prawdę. Adwokaci, tym bardziej. Sędziowie w dupie mają prawdę. Tylko chodzi o to, żeby kasę największą na kimś zrobić. No, oczywiście do skarbu państwa. pięćdziesiąt koła, trzydzieści koła, czterdzieści koła, dziesięć koła. Po to, żeby jak najbardziej oskubać. Prędzej sobie gardło poderżnę na oczach sędziego, niż grosza zapłacę. Ciągle pierdolą o zdrowiu psychicznym mężczyzn, a nieustannie mężczyźni są niszczeni przez sądy, bo sądy są wrogo nastawione do mężczyzn, co nieraz mówiłem i czego jesteście świadkami. Mężczyźni się nie zabijają dlatego, że depresja urojona, w dupę sobie wsadź uczucie depresji, zwykłe uczucie narcystycznego frajera słabego. Jakieś czterdzieści procent mężczyzn zabija się z bezsilności. O właśnie przez takie sytuacje, że są tak tłamszeni finansowo, że są niszczeni przez ten jebany chpu Polskę tą jebaną, przez ten sąd chpu jebane.